Na czyje zlecenie panowie wieszają?
Ja nic nie wiem, ja przyjechałem z Wyszką.
Czyli co, nie wie pan, czy pan baner wiesza? Kto jest zleceniodawcą tego?
Ale nie mi pan tu nie takich rzeczy nie mówi co, jak, na co, po co, bo tak nic się pan nie dowie ode mnie, bo ja przyjechałem z Wyszką i koniec.
No właśnie, pan przyjechał wzwyżką i koniec. Ale tak naprawdę to dopiero początek. Bo na siemianowickich latarniach od niedawna, jak grzyby po deszczu, wyrastają banery. Banery wyborcze. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że jest to zabronione. Mówi o tym pewne rozporządzenie podpisane przez pana prezydenta Jacka Guzego. Żeby upewnić się, że nic się w tej kwestii nie zmieniło, zadzwoniliśmy dzisiaj do referatu gospodarki komunalnej i dopytaliśmy się, jak to jest z tymi banerami.
Gospodarka komunalna.
Dzień dobry, Michał Wójtowicz, moje nazwisko, Nowa Prawica z tej strony. Ja dzwonię, żeby zapytać kogoś w końcu o te latarnie. Czy jest taka szansa? Jest ktoś, kto mi jest w stanie odpowiedzieć?
Już, no, słucham pana. Czy wytłumaczyć, o co chodzi, czy pan już coś wie?
<clears throat> Nie, chciałem się zapytać, czy zostało wydane jakiekolwiek pozwolenie na wieszanie banerów na latarniach.
Na terenie miasta jest część latarni, które są własnością Tauronu i część, które są własnością gminy.
Mhm. Mhm.
Te, które są własnością Tauronu, jeżeli ma pan zgodę od właściciela, czyli Tauronu,
Tak, ale pytam, czy te, które są własnością gminy, nie można wieszać, tak?
nie można, nie ma zgody, no czytam zarządzenie.
Czyli wszystkie latarnie, na których wiszą banery prezydenta Guzego, one wiszą tam nielegalnie, tak?
Tak, jeżeli są na własnością gminy, to zgodnie z tym zarządzeniem nie ma zgody na umieszczanie tam ogłoszenia plakatów.
A co z tymi latarniami od Taurona?
Mamy podpisaną umowę z firmą Tauron na wynajem latarni, jeśli chodzi o reklamy. Pojawiły się, z tego co wiem, na terenie Siemianowic Śląskich reklamy w postaci banerów rozwieszonych pomiędzy latarniami i chcę powiedzieć, że jest w tym roku definitywny zakaz wieszania tego typu reklam. Tak więc wszyscy ci, którzy zamontowali reklamy, będą zmuszeni do jej demontażu.
Być może zdarzy się tak, że pan prezydent powie, że o całym zdarzeniu nie miał wiedzy. Natomiast dzisiaj nagrywamy ten materiał w takim miejscu, żeby udowodnić, że jednak miał. Baner, który znajduje się za nami, jest w odległości 100 metrów od miejsca pracy pana prezydenta, czyli od Urzędu Miasta w Siemianowicach Śląskich. O komentarz poprosiliśmy również Michała Labrygę, kandydata na prezydenta Siemianowic Śląskich z ramienia Kongresu Nowej Prawicy.
Najwyraźniej w Siemianowicach nastała era folwarku zwierzęcego i podział na równych i równiejszych. My nasze plakaty na terenie miasta Siemianowice wieszamy, staramy się wieszać rzetelnie we właściwych miejscach przeznaczonych do tego zgodnie z literą prawa. Raz zdarzyło nam się powiesić plakaty w miejscu niedozwolonym, po czym po konsultacji z właścicielem nieruchomości natychmiast owe plakaty usunęliśmy.
Jak widać, Inni potrafią grać fair, dlatego zapytamy. Ładnie to tak, panie Guzy?